Dzień dobry. Chciałem się Wam czymś pochwalić, albo może i pożalić, w sumie sam nie wiem. Zobaczcie, mój miscanthus lutarioriparius miał rosnąć tutaj, w takiej tej kępce w koszyku, a zobaczcie, gdzie jest. Pierwszy wyszedł jakieś trzydzieści centymetrów od zeszłorocznej rośliny. Kolejny następne trzydzieści centymetrów. Także już są dwa, tylko że to jest jakieś metr od rośliny głównej. Ale to nie wszystko. Zobaczcie, tu jest taka linia. Tutaj sobie pod ziemią szedł jakiś, jakieś kłącze sobie pełzało. Ale zobaczcie tutaj. Kolejne kłącze sobie tutaj pod ziemią szło i ten jest jakieś piętnaście centymetrów od głównej rośliny, ale ten już trzydzieści centymetrów. No i kolejny jeszcze tutaj dalej, ale to już jest około metra. Masakra. Muszę coś z tym zrobić. Zresztą ja przypuszczałem, że będę musiał wykonać jakąś barierę korzeniową dla tego miskanta. No i muszę się za to szybko zabrać. Znalazłem w piwnicy taką starą plastikową beczkę. No i spróbuję z niej zrobić barierę korzeniową. Jest ona dosyć gruba. Utnę ją mniej więcej tutaj i tutaj, także około czterdziestu centymetrów będzie. Przecięcie takiej grubej beczki wcale nie jest prostym zadaniem. Mam nadzieję, że mój wysiłek się opłaci i ta bariera korzeniowa spełni swe zadanie. Muszę Wam powiedzieć, że taką ręczną piłą bardzo fajnie to idzie. Tnie się to dosyć szybko i całkiem prosto. Bałem się po prostu, że ta piła będzie mi gdzieś schodzić na boki, ale nie, idzie prosto wzdłuż tam wyznaczonej linii i nawet specjalnie nie, nie muszę się tutaj pilnować, żeby nie zboczyć z kursu tej piły. No i jak widzicie, całkiem zgrabnie to wychodzi. Przynajmniej z tego jestem zadowolony.
W sumie nie miałem już pomysłu na tą beczkę, bo ona była, jak widzieliście, uszkodzona, także prawdopodobnie i tak bym ją wyrzucił. Chociaż kiedyś tam w głowie mi kiełkował w głowie pomysł, aby posadzić w niej truskawki, po prostu wywiercić takie y, kółka czy okręgi, no i w tych okręgach posadzić truskawki. No ale to takie jest troszkę przereklamowane, myślę. No a koniec końców beczka przyda się na barierę korzeniową. No dobra, chyba już tą górę udało mi się przepiłować. Zobaczcie, całkiem równo to wyszło. Już tutaj prawie kończę, kilka centymetrów i będę miał górę przeciętą. Dobra, udało się. Udało się i jest idealnie równiutko. A to do wyrzucenia. O, teraz mi się właściwie przypomniało, do czego ja używałem kiedyś tej beczki. Używałem ją do nawadniania kropelkowego w mojej szklarni. Tu widzicie, gdzie trzymam tą piłę. Jest taki spuścik dolny, ta beczka po prostu była wyżej, no i z niej y, szlauchem y, leciała sobie woda do szklarni, do nawadniania kropelkowego. Ale to jakoś tak słabo się sprawdzało, więc zrezygnowałem z tego. No i beczka powędrowała do piwnicy. Taki trochę problem teraz, żeby właśnie ten dół tutaj odpiłować, ale chyba mi się już udało, także będę mógł tutaj włożyć piłę i teraz już tylko ciąć wzdłuż. No, także za chwilkę powinna być ta bariera gotowa. Mam też taką cichą nadzieję, że ta beczka w ziemi, ona się nie rozleci na jakieś drobne kawałki, tak jak czasami y, plastiki mają to w zwyczaju. No ale wydaje mi się, że ta beczka jest przystosowana do takich ekstremalnych warunków, ponieważ no, jest ona przeznaczona na wodę. Mam jeszcze inną beczkę, która sobie stoi w zimie, wypełniona wodą. No i nic jej nie jest, nie pęka, nie kruszeje. No także mam nadzieję, że ta beczka też będzie w porządku. No i jestem już na samym końcu tej mojej roboty. Całkiem, całkiem się to udało.
Bariera korzeniowa będzie gruba, stabilna, no i mam nadzieję, że przetrwa kilka sezonów, a potem najwyżej pomyślimy nad czymś innym. Tak ona wygląda. No, myślę, że jest równiutko, całkiem sympatycznie. Idę ją przymierzyć do rośliny. Tak to będzie wyglądało. Taka bariera zostanie wkopana w ziemię. No i w jej granicach będzie poruszał się, mam nadzieję, ten mój lutek, czyli miskant lutarioriparius. Zanim przystąpię do wkopania tej bariery, no to wpierw na początku muszę usunąć te moje małe ludki, które tutaj sobie powychodziły zupełnie, zupełnie daleko od matecznej rośliny. Także jeśli będziecie mieli kiedyś okazję posadzić sobie tego miskanta, od razu zastosujcie barierę korzeniową, ponieważ tak czy siak on gdzieś sobie wyjdzie, ponieważ jest to roślina wędrująca. Wędruje ona po całej działce, tworząc takie bardzo długie podziemne kłącza. No i tutaj zastosowanie bariery jest absolutnie niezbędne. Jest to roślina naprawdę bardzo ekspansywna. Zobaczcie, po lewej stronie jest ta roślina mateczna. Ja sobie ją posadziłem w zeszłym roku dopiero, ona miała jedno kłącze. No i jak widzicie, ona sobie idzie takimi podziemnymi tunelikami i w żaden sposób nie jesteśmy po prostu w stanie jej kontrolować. Ale w moim przypadku chęć posiadania takiego największego miskanta świata przeważyła, no i mam co chciałem. No i teraz będę próbował go trzymać w wyznaczonych ryzach. No i zobaczcie, tak prezentują się wykopane te sadzonki. Mam nadzieję, że ja tego po prostu nie popsułem, że to mi urośnie, jeśli przesadzę to tam bliżej rośliny matecznej. A jeśli nie, no to będzie mi troszkę głupio, będzie mi łyso. No ale mam nadzieję, że damy radę. Pięć sadzonek. Zresztą w zeszłym roku podobnie to wyglądało. No i urosło, także mam nadzieję, że w tym roku również będzie sukces. Mam nadzieję, że po prostu nie uszkodziłem tam żadnego systemu korzeniowego. No i takie, takie oto sadzonki się przyjmą na nowym stanowisku.
No dobra, no to teraz czas przygotować to stanowisko. Tyle, że już ograniczone tą barierą korzeniową. Ja sobie tutaj spróbuję wyznaczyć ten okrąg, gdzie po prostu wykopię dużą dziurę, taką około czterdziestocentymetrową. Mam nadzieję, że pójdzie to gładko. Jak na razie szpadel wbija się luźno. Ta ziemia jest miękka, bo jeszcze jest taki teren podmokły tutaj po okresie zimowym. Jedyna przeszkoda to jest ten pieniek po lewej stronie, ale mam nadzieję, że da się to jakoś rozwiązać. Udało się wszystko, zobaczcie. Taką dziurę wykopałem. Nawet tutaj do tego spróchniałego pnia się dostałem. No i zobaczcie, tutaj jest jedno z kłączy, tutaj to drugie. Takie, takie oto kłącza, z których powyrastały te odrosty. Są one naprawdę grube. No i jak widać ekspansywne, a tu jest jeszcze pozostałość z pnia. No dobra, no to bariera będzie wyglądała w taki sposób. Mniej więcej równo z poziomem ziemi. No i za chwilkę tutaj postaram się to zakopać. Tutaj widzicie, że mniej więcej w połowie te kłącze tam gdzieś się przedostawało. A tak wygląda samo kłącze Miskanta lutarioripariusa. Zobaczcie, dosyć grube. Odchodzą od niego takie mini korzonki. No i to wszystko gdzieś wędruje pod ziemią, szukając optymalnych warunków do wzrostu. No dobrze, teraz muszę sobie zakopać tą moją barierę. Mam nadzieję, że tej ziemi mi tutaj wystarczy. No i zobaczcie, ten miskant będzie sobie rósł w takiej zwartej kępie. Mam nadzieję oczywiście, że będzie rósł. Że będzie rósł z efektem tak zwanym wow. Mam nadzieję. Kurczę, musiałem sobie ubrać gumioki, no bo jednak muszę tutaj pougniatać tą ziemię, aby to wszystko było zbite, stabilne, a z tej bariery nie tworzyło się jajko.
No i w sumie gotowe. Jeszcze tylko tą wierzchnią warstwę muszę pograbić, uzupełnić ziemi. No i w sumie stanowisko będzie przygotowane na przyjęcie kolejnych małych miskantków. Oby się to wszystko udało. Teraz jeszcze sobie usunę tutaj taki ten prowizoryczny koszyk, który miał stanowić taki punkt orientacyjny, jak posadziłem tutaj tą roślinę mateczną, aby wiedzieć, gdzie ona jest posadzona. Jak widzieliście, wyrosła ona po środku. No i w sumie teraz można już tutaj posadzić te małe odrosty. No dobra, bariera gotowa, także biorę się za sadzenie. Ciekawe, czy tutaj gdzieś też po środku są te kłącza. Nie chciałbym ich jakoś szczególnie uszkodzić, bo mam nadzieję, że jakiś mały kiełek również wyjdzie tutaj obok tej pierwszej mojej sadzonki, chociaż nie zapowiada się wcale na to. Zobaczymy, zobaczymy, jeszcze jest sporo czasu. Dobra, jedziemy. Pierwszy, drugi miskant, drugi lutek, trzeci lutek. Trzeba to ugnieść. No i w sumie gotowe. Zobaczcie. Tutaj rośnie jeden, tutaj rośnie drugi, tutaj trzeci, czwarty, no i tutaj jeszcze piąty lutek. Rośnijcie maluchy i nie wyłaźcie tutaj gdzieś na boki, bo będę zły. Dziękuję Wam ślicznie za obejrzenie tego filmiku. Mam nadzieję, że to wszystko się uda. Dzięki śliczne i oby to wszystko rosło tak jak tutaj ta roślina mateczna. Trzymajcie się. Cześć!